No witam wszystkich w momenciku na kanale G4. Dzisiaj będziemy sobie testować skrzynkę z tego takiego mini eventu, który jest tutaj, jak sobie zjedziecie na dół, o, jest tutaj Legends Reload. Jak widzicie, 4 dni tylko, 3 skrzynki do potestowania, jeden dzień, jedna skrzynka. Także lecimy z pierwszą. Pierwsza to będzie Burning Dune za 18 zł. Zobaczmy, co to w ogóle jest. Jest to procentówka, mamy 62% szans na PP Bizona, także dzisiaj kolekcjonuję PP Bizona. No a potem mamy już skiny droższe, powyżej 18 zł, także spoko, mi to pasuje. Damy sobie ją do ulubionych, o, nie mogę. Dobra, to sobie ją zaraz szukamy, bo oczywiście trzeba jeszcze przejść przez naszą dzienną rutynę, czyli jak nie macie jeszcze wpisanego kodu, to piszcie sobie Lookass, wpisać sobie Enter, odbieracie sobie bonus 5% do ładowania na stałe. I macie skrzyneczkę Milspec do otwarcia, otwieracie ją sobie. No już myślałem, że ten Elite Build wyleci. To by było naprawdę mega, jakby wyleciał. Mamy PK Fuber, czyli tak jak chyba poprzednio. No to zobaczmy, co poleci z jednej skrzyni, która też jest dla Was dostępna. Ja mam 6. poziom. Nie są trudne do zdobycia, naprawdę. Mac 10, Button Masher. Chyba też ostatnio trafiłem tego Maca, albo mi się tak po prostu wydaje. Jak jeszcze teraz trafię Skara, bo wydaje mi się, że trafiłem Skara w poprzednim odcinku, no to też będzie niezłe kino. Nie, a tym razem mamy P250, także nawet fajnie, 7% się udało trafić tutaj skinka. No i sprzedaję 2,50, pada tak po prostu. Evencik sobie już pootwieraliśmy, jeszcze jest 38 dni eventu, a jak coś wpłacacie, to oczywiście dostajecie walutę. Pora jak codziennie sprawdzić, jak tam kałach 1111 zł na tym zielonym, także kurde, no całkiem sporo za niego dają, bo on już się za jakieś 900 na Steamie sprzedaje. Jeszcze całkiem, całkiem dobra cena tych z spłacaniem skinów zielonych. No i jeszcze dostajecie walutę eventową. No dobra. Przejdźmy sobie do tej skrzyni, dodam do ulubionych. Ona jest na bitwach na szczęście, bo tych eventowych nie lubię tego, że ich nie ma na bitwach. Może kiedyś to dodadzą, ale na razie się na to nie zapowiada. No i zobaczmy. No na razie dwie AWP-ki. Tylko czy to będzie zysk? No nie, 39, a otwarcie 54. Także wydaje mi się, że ta skrzynka będzie naprawdę dobra, ale na bitwach. Muertosik będzie kosztował już raczej troszeczkę więcej. 28, ok. No gdyby takie dwa już leciały, to już był profit. No szkoda, ten <laughs> jet set to jest no 1400 zł, ale kałach Factory New i MK 270 zł za dwa skiny. 220 profitu tak prosto sobie wpadło. No ładnie. Ile na to? Pół procent na to miałem? Na Bullet Raina 0,88, czy już taki prawie procent. No ładnie to oddało, kurde. Aż otworzę 5 naraz, jak już tak sypię.
Ajajajajaj, no jest gloczek, ale on za drogi to raczej nie będzie. 18,30. Jedną skrzynkę tylko zwróciło. Ajajaj, stój. Niestety przeleci. AWP. W złym stanie, ale w StatTraku. 4 dychy, Battle Skirt w StatTraku 4 dychy. Niezła cena tej AWP. No ale nie dziwię się, bo jest mega. Mi się bardzo podoba. Znowu ten gloczek. On jest chyba najtańszy, co nie? On jest... Nie, tu jeszcze jest P2000. Imperial, który jest jeszcze tańszy niż myślałem, ale mam AWP Neonir. Widać, że też Battle Skirt, ale no ona kosztuje 116, także tyk, 170 wypada. Kurde, no powiem wam, że ładnie oddaje. A to jak jeszcze zrobimy bitwę z tej skrzynki, to już w ogóle będzie maściutko. Może takie 10 skrzynek na 3 i czy under, czy zwykła. Damy undera na początek. Pora sprawdzić, czy dzisiaj mi dropi, czy nie. Bo widać, że mi dropi, ale w tej bitwie może być zupełnie inaczej. Ja to czuję. Czuję, że los się może odwrócić. Jeszcze trafiłem takie dobre duo. Najlepsze duo do walki. Crusher i Chat. No, śmietanka, ja ich kocham. Dwa boty to moje ulubione bociki na tej stronie. Że liczę, że coś fajnego im dropnie. Jakiś taki, o, taki jet set. Może im wylecieć. Ja się nie obrażę. Już mamy pierwszego Glocka tutaj dla Chada. Ale tak spokojnie na razie. Tak naprawdę bardzo spokojnie. Już każdy pootwierał po 3 skrzynki. Tylko jeden drop na razie. No teraz Crusher wydropił Mortisa. No okej. No i przypadło teraz na mnie, tylko że trafiłem ten najtańszy skin, który kosztuje tylko 8 groszy więcej niż skrzynka. O, zmienili bonusik, teraz jest taki niebieski. Ale to tylko wygląd, nic więcej się nie zmieniło. Aha, za to u mnie się zmieniło, że trafiłem dwa skiny pod rząd. Ja nadal liczę, że chłopaki coś tutaj potrafiają. No muszą teraz trafić coś dobrego i to oboje. No niestety, jeszcze ja tam na koniec MK, dobra. Stówkę wydropiłem, ale bitwa bardzo, bardzo słaba. Naprawdę. Jestem aż w szoku. Jeszcze raz under. Oj. Usunąłem bitwę. Co się stało tak nagle? Nic nie mogłem zrobić. Cyk. Na 3. Under. To już lepiej ta skrzynka oddaje, jak się samo otwiera. O co tu chodzi? Większy profit można zdobyć. Ja liczę na te dropy, na te, które były u mnie, czyli Akacz, AWP. Gdzie są te skiny? To jeszcze MK Bullet Train mi wyleciała.
O, tutaj MP9 jeszcze nie widziałem. Oj, to jest jeszcze w dobrym stanie. 32 zł. Nie są to przelewki, to już duża kwota. Czat już jest do końca gry wyłączony. Okej, Jerry wydropił sobie ładną emeczkę Control Panel. U mnie gloczek. U, teraz wszyscy wydropili, tylko że mój chyba najdroższy, tak jest. No, ale na razie mam najmniej. Jest to potwierdzone. Jest to potwierdzone badaniami, że mam najmniej i niech tak zostanie. Tutaj Czadzisko teraz Bullet Rain, bardzo dobrze, super. Cieszę się. O tak, tak, Czadzisko, drop jak najwięcej. Tylko Jerry, nie ociągaj się. No, czat jest teraz Furii. Dropi skin za skinem. Dawaj jeszcze jeden. O. Nie, no, proszę. Proszę, Jerry, teraz. Karamba. 400, to już była dobra bitwa. Oj tak. Dobra, ostatnia w tym odcinku na czterech, tryb normalny. Jolo. Ja wiem, że coś wydropię. Ale powiem wam, że dzisiaj lepiej mi oddawało na single otwieraniu niż tutaj w bitwie, także mega. Znaczy oddawało mi w bitwie, tylko under. Widzicie, jak to jest. Liczę, że trzeci raz też mi będzie oddawać. Oby. Oby tak było. Teraz niestety pierwsza skrzynka nie oddała. Henry sobie wydropił tutaj G3 SG1. Well, well, well. Nie wydropiłem jeszcze nic. Nie no, robicie sobie jaja teraz. Nie róbcie sobie jaj, proszę. Ja muszę kosę wydropić. No, no, nie wiem, nazwa odcinka to będzie Nie dawajcie te skrzynki do bitew. Naprawdę. Tak będzie brzmiał ten tytuł. No nie <laughs> wydropię nic, no nie. Teraz Under by siadł idealnie, no. Nie mam pytań. Zawijam się i smażę. To dosłownie nie wydropiłem nic. 2,40, 570. Spoko. No, bywa i tak. Bywa też i tak. Miałem słów. Dzięki za oglądanie. Łapka w górę, subik, komentarz i do zobaczenia. Cześć. Pa.